W związku z tym tu nie ma wyjścia. Tu trzeba powiedzieć jednoznacznie. Dziękujemy za Zielony Ład. I to musi być jednoznaczny przekaz rządu, że zrobimy wszystko, że Zielonego Ładu nie będzie.
Zakaz importu z Ukrainy za dwa, trzy tygodnie. Jak zamkniecie granice, jeżeli nie będzie zakazu, to za dwa, trzy tygodnie to jesteśmy pozamiatani.
Nie, to już obowiązuje w kraju. Czemu to wjeżdża?
Nawet jeżeli nie będzie Zielonego Ładu, my wszystko zrobimy to, co chcemy. Ale jeżeli będą wozić z Ukrainy to, co wożą, to położą nie tylko rolników, sadowników, ogrodników, wszystkich. I tu nie ma, że będziemy czekać tydzień, dwa.
Musi być rewizja myślenia urzędników i polityków europejskich. A my jesteśmy też e, politykami europejskimi. Trzeba teraz jednej konkretnej odpowiedzi. Nie przerzucać się, kim jest Wojciechowski, kim jest Urszula. Mamy to w dupie. Naprawdę, mamy to w dupie. Bo, bo, bo Komisja Europejska jest nominowana przez inną partię, Parlament Europejski ma inną większość.
Różnego typu, od samego przykładu po raz pierwszy, a byłem potraktowany tak.
Są też wszyscy inni mieszkańcy, którzy dzisiaj odbierają dzieci z przedszkoli, którzy mają problem, żeby do szpitali dojechać w tym momencie.
Nie.
To jest też, to są też ludzie, tacy sami jak wy.
A pomyślał ktoś, że to, tak dalej będzie taka polityka, to my nie będziemy mieli nawet za co jechać do lekarza?
Wystarczyłoby pięć minut, my nawet, nawet możemy dać panu ochronę.
Ogromna część obywateli żąda takiej polityki państwa. Musicie na nią pozytywnie odpowiedzieć. Jak nie będziecie po, po stronie obywateli, no to obywatele będą przeciwko wami. Jak będziecie po stronie obywateli, to będą z wami. No i bardzo dobrze.
Dobrze, ale nie wojewoda ma tylko.
Poma i opony się pali. A tu państwo policjanci bronią wejścia do wojewody.
W związku z tym tu nie ma wyjścia. Tu trzeba powiedzieć jednoznacznie. Dziękujemy za Zielony Ład. I to musi być jednoznaczny przekaz rządu, że zrobimy wszystko, że Zielonego Ładu nie będzie.
Zakaz importu z Ukrainy za dwa, trzy tygodnie. Jak zamkniecie granice, jeżeli nie będzie zakazu, to za dwa, trzy tygodnie to jesteśmy pozamiatani.
Nie, to już obowiązuje w kraju. Czemu to wjeżdża?
Nawet jeżeli nie będzie Zielonego Ładu, my wszystko zrobimy to, co chcemy. Ale jeżeli będą wozić z Ukrainy to, co wożą, to położą nie tylko rolników, sadowników, ogrodników, wszystkich. I tu nie ma, że będziemy czekać tydzień, dwa.
Musi być rewizja myślenia urzędników i polityków europejskich. A my jesteśmy też e, politykami europejskimi. Trzeba teraz jednej konkretnej odpowiedzi. Nie przerzucać się, kim jest Wojciechowski, kim jest Urszula. Mamy to w dupie. Naprawdę, mamy to w dupie. Bo, bo, bo Komisja Europejska jest nominowana przez inną partię, Parlament Europejski ma inną większość.
Różnego typu, od samego przykładu po raz pierwszy, a byłem potraktowany tak.
Są też wszyscy inni mieszkańcy, którzy dzisiaj odbierają dzieci z przedszkoli, którzy mają problem, żeby do szpitali dojechać w tym momencie.
Nie.
To jest też, to są też ludzie, tacy sami jak wy.
A pomyślał ktoś, że to, tak dalej będzie taka polityka, to my nie będziemy mieli nawet za co jechać do lekarza?
Wystarczyłoby pięć minut, my nawet, nawet możemy dać panu ochronę.
Część obywateli żąda takiej polityki państwa, musicie na nią pozytywnie odejść. Jak nie będziecie po stronie obywateli, no to obywatele będą przeciwko wami. Jak będziecie po stronie obywateli, to będą z wami. No i bardzo dobrze.
Dobrze,
ale panie wojewodo, mam takie jeszcze pytanie, bo tak...
Budżetach państwa. Sam jeszcze jako obywatel zwykły w trybie informacji publicznej wyciągałem te informacje z Ministerstwa Klimatu. To jest, to jest skandal, bo tam pięćdziesiąt procent, co w przepisach unijnych pięćdziesiąt procent tych pieniędzy ma wrócić na transformację energetyczną. A co jest transformacją energetyczną? Biogazownie na przykład rolnicze są transformacją energetyczną, tak? Wiele rzeczy, które powinny wracać także do was. I nie, wra- i nie wracały przez te lata. I naprawdę, ja doskonale mówię, doceniam determinację, widzę tą skalę, nie bagatelizuję ją. Sam sobie już robię listę wewnętrznych błędów, które popełniłem i wiem, jak w przyszłości, że tak powiem, się zachować, tak? Łącznie, łącznie z tym, że powinienem pisemnie poinformować pana ministra. Okej. Tak, mogę uderzyć się w pierś w tym zakresie. Że tego, że tego, nie, że tego nie uczyniłem. Ale proszę, żebyście stawiali realne cele.
Ale,
Tylko o to, o to, I proszę też, że stawiając, podejmując działania, żebyście mieli też na uwadze, że są też inni mieszkańcy. Jesteście bardzo ważni. Okej. Ale też bardzo ważni są też wszyscy inni mieszkańcy, którzy dzisiaj odbierają dzieci z przedszkoli, którzy mają problem, żeby do szpitali dojechać w tym momencie. To jest też, to są też ludzie, tacy sami jak wy.
W momencie, a pomyślał ktoś, że do, tak dalej będzie taka polityka, to my nie będziemy mieli nawet za co jechać do lekarza? Ze swoimi dziećmi?
Albo kupić nawet lekarstw.
I kupić leki, nie będzie na to nas stać?
Panie wojewodo, pismo Andrzej Swędrowski-Jaroszewo. Pismo dostaliście dużo wcześniej. Trzeba było już się przygotowywać. Było ostrzeżenie, blokowaliśmy tylko tak delikatnie, żeby pod, pokazać, że nam się to nie podoba. Dużo czasu upłynęło, bo to bardzo dużo, bo to trzeba było szybko reagować.
Szczerze?
Tak.
Zobaczcie, my tu rozmawiamy, tak? Ale widzicie, że nie wszyscy się tak zachowują. Widzicie to.
Ale nas też to
Znaczy, widzicie to, że psuje to wam wizerunek.
Ale kiedy? Dzisiaj tutaj?
No, palenie na rondzie na przykład, tak? Gdzie są podkłady drewniane na torach.
Ale panie wojewodo,
Dlaczego pan wojewoda nie wyszedł szybciej do nas?
Nie wojewodo,
Nie byłoby żadnego problemu, panie wojewodo.
Ale też jeszcze jedną rzecz powiem. Też jeszcze jedną rzecz, bo ja byłem na wsi w tym czasie.
Zastępca pana
Ja przepraszam, ale ja widziałem protesty w terenie, bo ja byłem na wsi w tym czasie.
Ale ja pana przepraszam też, ja pana
Ja spotykałem się z wójtami gmin wiejskich. Ja nie spotykałem się na raucie, na raucie w Unii Europejskiej. Ja, ja byłem w terenie.
Panie wojewodo, ja pana przepraszam, ale chodzi o to, że Pan Ale pana zastępca też wyszedł i nie znał postulatów, które były dwa tygodnie temu, który niby jest zajęty rolnictwem.
Nie politycznie to było. To był. Mogę, mogę teraz
Nie wiedział, bo się to pytanie nie odpowiedział w ogóle.
Proszę, niech pan nie kłamie.
Dobrze, Panowie, nie chodzi o to, żeby skalować.
no to nie wiedział.
Ja uderzyłem się w pierś, bo, bo jestem człowiekiem ruchliwym i jakby potrafię sobie sam zrobić wewnętrzną analizę, analizę i, i przemyśleć niektóre rzeczy, tak? I robię to po prostu w dobrej, w dobrej wierze. Zależy mi na dobru wszystkich mieszkańców, którzy tutaj są dzisiaj sparaliżowani, mają problemy przez to z dojazdami, zależy mi na waszym dobru, dlatego proszę, szukajmy realnych, że tak powiem, celów i realnych rozwiązań.
Tylko proszę się, Grzegorz Jarski z Centrum Ukraińskie, e, tylko proszę się postawić w naszej sytuacji. Nas jest na przykład tutaj koło tysiąca, pan jest sam i ma swojego zastępcę. Dlaczego pan nie wejdzie do nas? No, no, wystarczyłoby pięć minut, my nawet, nawet możemy dać panu ochronę.
My chcieliśmy dać postulaty.
My chcieliśmy tylko oddać postulaty i tylko...
Wojewoda odpowiedzialny za rolnictwo, dałem wam najwię- najważniejszego człowieka w tym zakresie w rolnictwie.
Wicewojewoda Hemerling jest ważniejszy ode mnie w obszarze rolnictwa.
Nie, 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 nie. Formalnie pan jest przedstawicielem rządu, pan, pan.
W obszarze... Ale, ale...
To są wszyscy pana pracownicy i nawet jak jest merytoryczniejszy jakiś referent, to i tak pan jest rządem tutaj w Bydgoszczy.
Wie pan, Panie Łukaszu, który mnie zapewnił, ale za, też zapewniałeś mnie i oczywiście nie trzymałem słowa.
Dlatego prosiliśmy. Pan, pozwól, pozwól, pozwól mi. Cicho. Zapewniałem, bo przyjechaliśmy tu dla sprawy, nie przyjechaliśmy tu przeciwko komukolwiek. Zgadza się?
Dokładnie tak.
Nie, nie przyjechaliśmy tu za nikim. Przyjechaliśmy tu przeciwko głupocie, przeciwko pewnemu zjawiskowi, które z Europy przychodzi do nas. Miarka się przebrała. Yy, są szkodliwe efekty tego. Musi być rewizja myślenia urzędników i polityków europejskich. A my jesteśmy też yy, politykami europejskimi. Trzeba teraz jednej konkretnej odpowiedzi. Nie przerzucać się, kim jest Wojciechowski, kim jest Urszula. Mamy to w dupie. Naprawdę, mamy to w dupie. Bo, bo, bo Komisja Europejska jest nominowana przez inną partię, Parlament Europejski ma inną większość i można, to, nas to nie obchodzi i zresztą was też to nie powinno obchodzić.
Do spraw rolnictwa.
My teraz żądamy tak. Postulaty to od Solidarności też przekażę, bo czy spontanicznie od rolników, czy od związków centralnych. One się tak naprawdę są te same.
To są podobne. To samo.
Są wspólne. Przekażemy, żeby było formalnie. Nam chodzi, wojewodo, w imieniu rządu. Nie przyszliśmy tu przeciwko. Przyszliśmy, czy teraz rząd polski, jako jeden z ważnych rządów europejskich, będzie przeciwko tej głupocie. My się zwijamy. Wojna y, rosyjsko-ukraińska y, przyspieszyła myślenie, że płody rolne to też jest y, amunicja w światowej wojnie. Naprawdę, panowie, przecież widzicie to. Rozregulowano nam rynki. Rozregulowano. My jesteśmy pierwszymi ofiarami. Milion czterysta rolników jest zarejestrowanych w Polsce. Tyle może rodzin cierpieć. I my i skorzystaliśmy z konstytucyjnego, ustawowego prawa do strajku jednodniowego. Wiemy, że Bydgoszcz ma ten. Tysiące telefonów odebrałem, pewnie organizatorzy też. E, nie tylko tych, co chcieli protestować, ale mieszkańców, którzy popierają, tylko chcieli objazdu znać. Więc e, obywatele, którzy cierpią dzisiaj, też to rozumieją. I władza powinna wyjść. Błąd popełniłeś. Błąd.
Oczywiście.
Ja, jesteś młodym wojewodą, ale jesteś już doświadczonym politykiem, inteligentnym. Znamy się przecież, dlatego wiem, że tego niepotrzebnie to było, bo prosiliśmy tylko przez wojewoda,
Ja też zakładałem, że mnie poszukasz.
Wicewojewoda.
przez wojewodę, wicewojewodę prosiliśmy wyjść do nas, by było pokojowo przekazanie przed ludźmi, bo teraz wychodzi tak, że jakaś elita rozmawia, a oni stoją w tym śniegu.
Tak, tylko przekazać i kilka słów powiedzieć. Tak. Tak.
Tylko o to chodziło.
I teraz my będziemy stoić na tapecie, nie?
Panie wojewodo, żeby załagodzić ten...
I tylko o te gesty. I teraz tak, ja się tylko zastanawiałem, po co to jątrzenie było, bo przez brak twojego wyjścia spowodowało takie zajścia. Spowodowało twoje, twoje zachowanie.
Tak, tak.
I teraz tak, czy to chodziło o to, żeby pokazać nas, że my hołota jesteśmy, czy chodziło o to, żeby przebić się lepiej w mediach i pokazać więcej naszych postulatów?
Tak.
No, no.
Nie no,
Panie wojewodo.
Panie, panie, panie wojewodo, można?
mówimy poważnie teraz.
Prosimy, prosimy poważnie do nas podejść, bo nikt nie przyszedł tu przeciwko jakiejkolwiek partii, mamy to w
Ale przede wszystkim...
Tak jest.
dupie.
Tak jest.
Ale mogę, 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 tylko zwróćcie uwagę, że główny organizator sam rozwiązał zgromadzenie w pewnym momencie.
Przyszliśmy,
No wiadomo,
Tego, i od tego, no i od tego momentu.
no bo wy, wyszły, po gazie przeszło to nasze oczekiwania.
I od, ja przepraszam bardzo, jakby, i od, już chronologia zdania, bo to, zdarzeń, bo to widzę, że to umyka.
No.
Wyszedł do was wicewojewoda Hemerling. Odpowiadam, słowo wice nie obowiązuje w momencie, kiedy wojewoda nie ma na miejscu. Zgodnie z przepisami i zarządzeniem wicewojewoda w tym momencie jest wojewodą. To tak dla, dla jasności. Więc wyszła najważ, najważniejsza osoba w dziedzinie rolnictwa w urzędzie. Potem, jak już zaczęło dochodzić, niestety, do incydentów związanych z łamaniem przepisów, tak, bo palenie i tak dalej, to ja nie mogę, to ja nie mogę po prostu wyjść. Znaczy, albo jesteśmy w państwie prawa, albo rozmawiamy rzeczywiście o merytoryce, albo szukamy fajnych zdjęć i fajnego po prostu przekazu.
Ja mam teraz taką propozycję. Panowie wojewodowie, bo wy nie jesteście decyzyjni, żeby teraz potwierdzić. My żądamy, to jest pytanie dla was polityczne też na przetrwanie tego rządu. Życzę jak najlepiej, bo im lepiej rządowi, tym lepiej Polakom.
Yy, naprawdę ten ból.
Jest dobrze.
Ubierz się w kurtkę, wyjdź i powiedz, że przyjąłeś te postulaty. Nic więcej. Żadnej deklaracji.
Tylko, tylko.
Oczywiście, oczywiście, żadnej deklaracji.
Zgadza się? Panowie, powiedz, chodzi o to, że nie robiliśmy tu, elita zamknęła się.
Tak.
Panowie wojewodowie, ja was proszę, przekazujemy, przyjęliśmy.
Znaczy, jak mi się... Powiem tak, powiem tak, powiem tak, ale powiem tak. Ja powiem tak. Wyjdę i to powiem pod jednym warunkiem. Podpiszecie mi się tutaj, że dajecie odpowiedzialność za to, że jeżeli ja wyjdę i powiem, że odebrałem te postulaty, to odblokujecie ulicę Bydgoszczy i w tym momencie się zakończy protest i odblokujecie ulicę Bydgoszczy, bo rozumiejąc wszystkich pozostałych mieszkańców. I weźmiecie odpowiedzialność za bezpieczeństwo uczestników.
I kiedy się spotykamy?
A dzisiaj, bo teraz protest jest nielegalny.
Jaką mamy gwarancję, że pan te postulaty nasze dostarczy i w jakim terminie?
No, dostarczy.
Mieliście zapewniony, wyślę, ja je wyślę, ja je wyślę natychmiastowo.
To byśmy musieli sobie zaraz uzgodnić termin.
Panowie, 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 mogę?
Proszę, proszę.
E, panowie, przyznajmy się, się, się tutaj szczerze. Panie wojewodo, źle zostało zaczęte. Rzeczywiście pana nieobecność e, spowodowała e, eskalację sprawy. Ale ja bym chciał, żebyście sobie wyobrazili skalę problemu. Bo dzisiaj, póki co nie mamy żadnej gwarancji, że nie będzie czteroprocentowego ugorowania. To jest w naszym województwie, panie wojewodo, trzydzieści sześć tysięcy hektarów wyłączonych z uprawy. trzydzieści sześć tysięcy. To jest trzy miliardy wartości majątek chłopski będzie nie pracował.
Tak.
Ale podatek będziemy musieli zapłacić.
Ale tak,
Dokładnie. Czynsze dzierżawne w tym województwie są na poziomie średniej dwa i pół kwintala z hektara. Musimy z miejsca cztery procent dołożyć. Absurd. Opowiadanie bzdur nam, że możemy zastępować innymi działaniami, co teraz, co prawda, powołam się na Wojciechowskiego, który opowiada takie bzdury, uspokajając nas, to nie mówi nam do końca prawdy, bo, bo okazuje się, że dwadzieścia jeden hektarów byśmy musieli obsiewać, żeby zastąpić te cztery procent. W związku z tym tu nie ma wyjścia. Tu trzeba powiedzieć jednoznacznie. Dziękujemy za Zielony Ład. I to musi być jednoznaczny przekaz rządu, że zrobimy wszystko, że Zielonego Ładu nie będzie. I to jest tak naprawdę esencją sprawą.
Musi być rewizja. Musi być rewizja.
A najważniejszą, a jeszcze dokończę jedną myśl. A panie wojewodo, najważniejszą rzeczą dla rolnictwa jest stabilizacja dochodu. Dzisiaj, skoro zboże tanieje w ciągu miesiąca o sto...
gdzie tygodnie? Tygodnie.
No, o daj dokończyć. Słuchaj, wolno mówię, wiem, bo już człowiek stary za długo na tym stanowisku siedzi, kurde, i później wolno gada. E, powiem wam inaczej. Jeżeli e, w ciągu miesiąca zboże paszowe spada o sto złotych, to nie ma żadnej, żadnej realnej gwarancji, że nasze gospodarstwa nie zbankrutują. I tak dlatego są takie duże postulaty. W związku z tym tak naprawdę, panie wojewodo, ja bardzo proszę, jako szef samorządu rolniczego, żeby pan wyszedł i naprawdę powiedział to do rolników, że przyjął pan postulaty, że będzie pan, zrobi pan wszystko, żebyśmy dostali tą odpowiedź, żeby rolnicy dostali tą odpowiedź. E, Ja myślę, że pan woje... z całym szacunkiem, panie, panie e, e, nie wicewojewodo, e, ludzie oczekiwali, prosili ja, albo ministra, albo wojewodę. Ja rozumiem, że są rzeczy ważne, ale w takiej sytuacji, ja przyznam się szczerze, po raz pierwszy ja myślę, że wyrosłem na protestach różnego typu, od samego po raz pierwszy byłem potraktowany gazem. Nie mam do tego żalu, nie mam do tego żalu.
Wojewoda też niestety.
Nie, nie mam do tego, nie powinno się zdarzyć, nie mam do tego żalu, natomiast że bardzo źle zaczęliśmy współpracę. Bardzo źle.
O, o tym jednym momencie, przepraszam, bo to jest bardzo ważny moment, o tym gazie. Panowie, dobrze wiecie, który moment zdecydował o, o takim, a nie innym rozwoju wypadku. Nikt tego nie chciał. Mieliście bardzo wyraźny komunikat ode mnie, kiedy pan wojewoda już się zdecydował, że jedzie i mieliśmy się spotkać. Komunikat był wyraźny, modyfikowany przeze mnie, bo mówiliśmy o liczbie osób, z którymi pan wojewoda chciał się spotkać. I tutaj ja w sposób dosyć wyraźny przekazywałem tą informację. Pana nie było przy tym, tutaj panowie stali koło mnie, bo rozmawialiśmy, ale ja sekundkę.
Ale panie przepraszam, że, że wejdę słowo, dobrze, przepraszam.
Zostało rzucone hasło.
Są tutaj rolnicy z całego województwa, tak?
Dobra.
Jak sobie pan to wyobraża, że na przykład wskażemy palcem, tak? Ty wejdziesz, ty nie wejdziesz, no rolnicy tego nie rozumieją. No.
Szanowny panie, o tym mogliśmy porozmawiać, tylko było a priori na początku. Nie, koniec, wchodzimy, nie jest. Ja tylko wrócę do tego jednego momentu, bo to jest ważny moment. Tego pana tutaj nie ma, który rzucił hasło, pan wojewoda zaprasza wszystkich do środka. Ja takich słów nie wypowiedziałem. Zostało to rzucone w przestrzeń i wtedy nastąpił...
Czy zastanówcie się, czy prowokatorzy wam nie szkodzą?
Ale panie wojewodo, była rozmowa też taka, że pan się upierał przy swoich sześciu osobach.
ale panie
To było niepotrzebne.
To było niepotrzebne, to było naprawdę niepotrzebne.
Panowie,
trzydzieści osób, tak? trzydzieści osób i sprawa
Dobra, ale panowie, poczekajcie, to była propozycja wyjściowa. Była dobra wola do rozmów, rozmawiamy. Dobra, będzie możemy teraz rozebrać to na detale, ale to była propozycja wyjściowa. Ja po prostu przez cały czas zakładałem, że rozmawiamy o pokojowym proteście, proteście, w którym pojawiają się argumenty merytoryczne. Tak? Szczerze zakładałem scenariusz, w którym przedstawiacie mi rzetelnie swoje postulaty, ale nie przewidywałem eskalacji i łamania prawa.
Do, pokojowego, do, do, do pokojowego zgromadzenia naprawdę nie ma obaw wyjść. I tylko brak pana spowodował takie rzeczy. Nie, nie, nie wchodźmy już teraz w szczegóły, jaka była konsekwencja.
Było, było
Naprawdę, ludzi. I dopiero wtedy pojawiły się jakieś hasła personalne i hasła antyrządowe.
Tylko
Niepotrzebnie, bo nie było ich.
Panie wojewodo, było,
Teraz naprawmy to.
było,
Natomiast jest tak, Jeszcze dzisiaj w Polsce naprawdę ci wszyscy rolnicy, czy spontanicznie, czy z samoobrony, czy z Solidarności, czy z Agrounii, skądkolwiek, nikt nie formuje antyrządowych formuł.
Musimy to naprawić.
Jeszcze. Ale jak wy się nie odetniecie, na rządzie musicie i w Platformie, i w P S L-u, i w S L D przemyśleć swoją politykę europejską, całą. To jest w kontekście eurowyborów. Trzeba to zrewidować. To jest ślepy zaułek. Żaden kontynent w taką głupotę nie wchodzi. I wtedy chłopi będą wychodzić rządy rządowo. Wtedy się nie da powstrzymać. Bo wy musicie się od tego odciąć, od tej polityki europejskiej.
To tworzy E P P głównie. I, i frakcje zielonych wariatów. Oni już przegrywają w Holandii i innych.
Znaczy powiem tak, ale mam nie robić polityki.
Dobrze. Nie, ale to
Ja mam nie, ja mam nie, ja mam nie, ja mam nie przypominać, że to jest komisarzem do spraw rolnictwa.
Ale komisarz nie jest odpowiedzialny za decyzje wszystkie.
Zapraszamy, niech go pan zaprosi. Pogadamy.
On by, on by samego nic nie zrobił, jakby komisja
Pogadamy. Zapraszam europosłów, też zaproście, pogadamy, wytłumaczymy.
Ale
Pana Wojciechowskiego spróbujemy.
na, ogromna część obywateli żąda takiej polityki państwa.
Naprawdę szczerze.
Musicie na nią pozytywnie odejść. Jak nie będziecie po, po stronie obywateli, no to obywatele będą przeciwko wami. Jak będziecie po stronie obywateli, to będą z wami. No i bardzo dobrze.
Dobrze, ale panie wojewodo, mam takie jeszcze pytanie, bo tak mówimy o wszystkim i tak dalej, Zielony Ład i tak dalej, ale jest ten drugi punkt najważniejszy, <laughs> myślę, że najważniejszy. Tu nie ma, że będziemy czekać tydzień, dwa. Zakaz importu z Ukrainy za dwa, trzy tygodnie, to jak zamkniecie granicę, jeżeli nie będzie zakazu, to za dwa, trzy tygodnie to jesteśmy pozamiatani.
Nie, to już obowiązuje w kraju. Czemu to wierzę?
Nawet jeżeli nie będzie Zielonego Ładu, bo wszystko zrobią to, co chcemy. Ale jeżeli będą wozić z Ukrainy to, co wożą, to położą nie tylko rolników, sadowników, ogrodników, wszystkich. I tu nie ma, że będziemy czekać tydzień, dwa, bo przez tydzień, dwa oni już teraz nie wożą drogami, tylko pociągami walą. Całkowity zakaz Ukrainy. I tu jest niepotrzebny Unia, nikt.
Cłem, obojętnie czym to można zamieść.
My jesteśmy, blokujemy naszą granicę i do widzenia. To jest przede wszystkim, jest nasza Polska, nasza granica i to powinno być z dzisiaj na jutro zablokowane, bo panie widzę, panie wojewodo, przypuszczam, że przez ten weekend to tysiące ton towaru z Ukrainy przejdzie do Polski, a za tydzień to już będą miliony ton. A za dwa tygodnie, za trzy to jesteśmy pozamiatani lub wszyscy. Jesteśmy pozamiatani kompletnie wszyscy, nie tylko rolnicy. Wszyscy. A rolnik to nie tylko rolnik. Tam są ludzie, którzy pracują z rolnikami. Są firmy, które współpracują z rolnikami. Tu nie chodzi tylko, że my upadniemy jako rolnicy i wy też w mieście padniecie, bo my ładujemy całą, całą Polskę. Nie tylko każdy przemysł jest powiązany z rolnictwem. A wy cały czas mówicie, bo rolnicy, bo to. Nie. Razem, wszyscy. Pierwsze to jest ta Unia, bo to, co się dzieje z tą Ukrainą, przede wszystkim Ukraina, to powinno już być dzisiaj zamknięte. Nie ma wjazdu, ani koleją, ani drogami, niczym. Bo każdy tydzień, każdy dzień, to już godzina, dzień, to są tysiące, a tygodnie to są miliony ton.
Panie wojewodo, ja tu chciałem jeszcze do, dołożyć do tego, że my jesteśmy nauczeni jako rolnicy dobrej praktyki rolniczej.
Za dwa tygodnie to mogą być miliony ton, jesteśmy pozamiatani.
Nas obowiązują przepisy w Unii Europejskiej, które mówią, że mamy dozwolone środki chemiczne, które możemy stosować i są takie środki, które na dzień dzisiejszy Ukraina sobie spokojnie, to co mieliśmy dawno wycofane, to tam stosują. I zatruwamy całą, wszystkich, wszystkich obywateli Polski.
Bo są tańsze w produkcji.
Przecież onkologia pęka w szkole. Ja też jestem pacjentem onkologicznym, jeżdżę tam często, to tam nie będzie zajechać. To jest katastrofa. Przecież zboże techniczne poszło też na młyny. Poszło na młyny. Przecież firmy najpierw y, nie były w ogóle ogłoszone, y, te firmy, które sprowadzały. Potem się okazało, ale przecież nikt nie dał im nawet jednego mandatu. I sprowadzają do dzisiaj. Przecież przychodzi rosyjski nawóz. Mamy Włocławek blisko.
Normalnie mogę panu wojewodę zawieźć z napisem rosyjskim. To przez Kazachstan, jakiś
Zboże rosyjskie bierze.
Albo zboże, zboże rosyjskie też bierze. No to jest, to jest katastrofa. I teraz pan słucha, to się przerzuci na to, że będziemy jeszcze bardziej chorowali. Wszyscy się zachorujemy. Bo tam oligarchowie, którzy mają powiedzmy tysiące, tysiące hektarów, to my z nimi nie będziemy konkurować. Bo oni raz mają tańsze paliwo, tańsze nawozy, tańsza siła robocza i środki, które walą bez żadnego zeszytu. My musimy prowadzić zeszyty.
Wyraźne prawo. U nas jest stosowane takie wymogi, to nie przyjmujemy z innych krajów, skoro nie spełniają wymogów. I to trzeba wymusić na eurodeputowanych, na komisarzu, trzeba wymusić na naszym rządzie, na posłach, na europosłach. Chcemy dać te postulaty i nie wiem, za kiedy, kiedy się spotykamy. Kiedy powiecie, że rząd zaczyna działać, od jutra premier, czy tam w niedzielę.
Izrael, Stany Zjednoczone. I teraz oni produkują na tych żyznych glebach ukraińskich nie sześć ton, nie siedem, tylko dziesięć, dwanaście. Na ich paliwie, kosztach paliwa, na ich nawozach, na ich sile roboczej i oni chcą, to wszystko było dobre, dopóki był y, transport przez Morze Czarne. W tej chwili przez kraj nasz nie da rady. Mówicie o blokowaniu granicy. Panowie, słyszeliście?